Tu jestem. Cześć panowie, cześć panie, witam. Football Manager, Huba Buba niekoniecznie na dzień dzisiejszy planowany jest. Tłumacz się, już mówię, jak to wygląda. Miał być stream, ale build był w tak chuj miejscu, że mi się nie chciało, przyznam. Bo bym odpalił tego streama i się wywiał co chwilę na nogi. I musiałem naprawić builda. Co u Rysia? A kurde! Zaraz, to Gary pytał, czy nie Gary? A Gary, cześć Gary. Już wam pokazuję, co u Rysia, wielkie zmiany. Tylko kamerę załączę chwilę. Taką pufę dla kota. No i tam ma dywanik w środku wyłożony, a z góry ma hamak. I na tym hamaku lubi urzędować. Zazwyczaj potrzebował tak z tydzień, 2 tygodnie, zanim się przyzwyczai do czegoś. A do tego się przyzwyczaił tak od razu i od razu na hamaku już spał na górze. Budę dla kota? No, tron ma taki. Bo do mnie do pokoju, bo u mnie nie miał żadnego. No i nie spodobało mu się, że wyniosłem, bo się patrzył na mnie, jakbym mu chciał, jakbym go ograbił. A jeszcze nie może przesiadywać, bo nie mam siatki na oknie, a okno jest cały czas otwarte, bo bez tego się tu nie usiedzi, bo musi być rura wyprowadzona. No i żeby nie wyskoczył, to musiałbym mieć taką moskitierę. Taką stalową, że kot przez to nie przejdzie. No i będziemy dzwonić do chłopa, żeby założył. To kosztuje stówę, a kot będzie bezpieczny i nie wyskoczy. Cementowa? Nie, taka, kurde, nie wiem, amelinium to jest, czy coś takiego. Krata w oknie? No, moskitiera, taka sztywna, no i kot nie wyskoczy. Cześć Grucha, witam cię. Ten kot jest mądrzejszy niż twoi widzowie i nie będzie chciał skakać z okna, otwórz mu drzwi. Nie, nie. Chodzi o to, że on, to nie jest, czy on chce, czy nie chce. To instynkt mu zadziała, bo coś zobaczy, no i będzie chciał zaskoczyć, a to kurczę, niebezpieczne z okna wyskakiwać. Czemu jest muza w PoE słyszana? Chyba że bez requesta i z muzyką połu. O, byłoby to pewne rozwiązanie. Nie? No wiem, to był żart sytuacyjny. Już odpalam requesta.
Masz ostatnie ostrzeżenie w tym momencie.
Chwilka. Song request.
Ostatnie.
Kto mi nasrał na ekran? Nikt mi nie nasrał na ekran, to jest PoE. To nie jest sraka. Piotr Maciejczak.
Polecam Ekspedycję 333 każdemu. Jest to gra wybitna. Jedna z najlepszych, jakie grałem w życiu.
O, tematycznie, <laughs> kurde. Akurat się odpaliło. Chwila, bo się już podgrzało. Już nie odchodzę od kompa, bo się męczyłem. Ileż można. Siąść nie może człowiek. Mam jedzenie, tabletki wziąłem, zjeść można i dudnić w PoE dokąd aż mi prąd odetnie w organizmie może. Co to? Jest PoE moje versus PoE Kamila. Ja tego nie oglądam, przyznam osobiście, ale wiem, że ludziom się podoba, gdyż jest tam pokazany kontrast spokojności versus niespokojności. Albo... Czekaj. Możemy zobaczyć, co tam jest. To nie jest wyścig. <laughs> No.
<laughs> Co jest? Jezus Maria. Dużo lepiej nie jest. Od nowa? Nie wiem, czy całe chcę. Fragmenty chcę, patrzę. Można, podsyłam linka. Ktoś chce całe oglądać, tu macie linka. Fragmenty chcę zobaczyć.
Zarąbiste, głośniej.
O! Piękna nuta.
Zarąbiste. Głośniej.
O kurde. Team.
Dam.
Kurwa.
Dobra, ty, bo zaczynam za dużo rozumieć jakieś obrazy już. Wchodzę na bar. Dziękuję, Majnecz, pięknie.
Idźcie popodniecaj na mój temat.
Na innych streamach jest najciekawszym tematem tam. <laughs> Co mu kurwa jest?
Kurde, fajnie by było, jak chłopaki rangę powbijali, żebyśmy mogli grać trio.
No, ja bym chciał, serio.
Tak się fajnie to grało.
Chciałbym, żeby wbili rangę i byśmy grali w trójki. I może drużynę razem zrobili, ale oni nie grają na streamie.
16 rękawów? 11 mam.
<laughs> No. Ale taka prawda akurat.
Się w łóżku w gacie.
Ja pier... <laughs> Nie no. Zobacz.
Ruchy, no staram się powoli, kurwa, to nie wyścig. A że pizzę jadł i grał Diablo, aha.
Wyobraź sobie, że przez całe wesele będzie leciała twoja łupanka z PoE.
<laughs> Nie no. Raczej tak nie zrobią. Zobacz początek jeszcze.
World premiere.
Światowa premiera.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
A to sam jeszcze Winter Orba próbowałem zrobić. Tak, tak, na pewno. I wybrało najsilniejszego builda w grze. Z koła fortuny. Ty. Co? Ja pier... Co jest, kurwa?
Ała, kurwa!
<laughs>
Dwie zgony na mutflacach? To nie jest wyścig.
Nie, nie jest. No i tu już oglądaliśmy. Dobra, zaliczone całe. Tonix. Media Request jest dzień pierwszy na start PoE. Żeby wam łatwiej było to znieść. Później już jest ciekawiej w PoE, bo się farmi, więc bez. Skaraby lata się tak. Adversaries, Ascent, 2, Salt to jest najdroższy. Cultification i Last Essence.
Lato, Auschwitz. Lato, Auschwitz, aha. Yeah. Auschwitz, aha.
MR, czekaj, Nuke MR10M10M. O! Teraz zostali po Enju Jerzy sami. Nerwów.
Było mnie w weekend w domu, nie oglądałem więc twoich jakże fascynujących streamów.
Tak?
To mój pierwszy stream z PoE w tej lidze, więc zgodnie z twoimi słowami sprzed chwili, domagam się media requesta.
A ja się domagam.
Song request. I na sam końcu jest zbufowany boss z wieloma esencjami.
Chuj nas to odpalaj MR kurwa krętaczu krakowski.
Nieprawda. No i którzy są zainteresowani akurat. I ogólnie tak, jak nie dojdę do bossa z kapliczką, to nie zrobię go. Na bossie muszę mieć kapliczkę, więc zawsze sobie zostawiam jedną na plecach. Próbowałem Harvesta robić, ale na Harvestie generalnie. Do kogo ty mówisz? No do ludzi, co są zainteresowani tym. Potencjalnie. Żeby coś wytłumaczyć, pomóc. I to jeszcze nic. To jest prosta część tej strategii. Najgorszy jest ten boss jest. I tu jest boss. Okej. No, czasami zrobię, czasami nie zrobię. Teraz udało się akurat na farcie, na kapliczkach bez zgonu, defles. Jeszcze jak nie było apki do entropii, byłem dzieckiem, chodziłem no do podstawówki. Podstawówka? Nie, sorry, gimnazjum, do gimnazjum chodziłem. To nie było apki i fizycznie się dostawało. Pa, co tu mam? To ma, ja wiem, no z 18 lat. Pa, niech ostrość złapie. Entropia Gold Card, to praktycznie artefakt, bo już tego nie można kupić. To, kurde, chwila. To już jest, to ma no z 15-17 lat. To się wsuwało tu kartę i dawało kodzik do gierki. Nic nie widać, chwila, bo widzicie, bo jest Entropia Gold Card. Na kartę taki token. A, tu była przywieszka i się Witek nazywało, ale zeszła i się odkleiło. Fajna pamiątka. Stoka na eBayu? No nie, bo to niepopularne, ale tego już nie dostaniesz. To jest więcej warte niż pieniądze, bo to warte jest wspomnienia. Ile jeszcze tego gówna pierdolonego? No jeszcze trochę.
Cześć Witek.
Odpalić piwo? No leję je. Nalewam i lecimy mapować. Co ty, Skwarson? Co ty za nazwisko znowu wymyśliłeś? Skwarson Murzyński. Wątpię, żeby to było twoje nazwisko. Więc proszę zmienić nick, Skwarson. Bo bana dostaniesz od Twitcha na przykład. Do kogo on mówi? Do Wiktora, bo jest zainteresowany. Do Kamgow jest zainteresowany. Ludzie, co w PoE grają. Saku jakby był zainteresowany. XTS też. Granadę! Kurwa. Zamki na piasku, but you're a Polish soldier. Nie widzę dalszego opisu. Wojna, kurwa. A to jest z Battlefielda? A. No dobrze, powiem wam to zrobili. Kurwa, strzelają.
W okopie Skwarson, Bachmut Wojtyła, Wiktorek i ja. W takiej czwórce byśmy sobie poradzili. Wiktor byłby od spraw mózgowych, bo on mądry, ogarnia poe. Od taktyki. Wojtyła ze Skwarsonem byliby sprawczymi żołnierzami. <laughs> A ja bym nadzorował, żeby się kurwa nie zagryźli. Pociesznym duchem bym był. Kiedy powrót do Hotsa? Kurwa, ale to czasy były. Drużynę mieliśmy, scrimy codziennie. Dzień wyglądał tak. Wstawałem, śniadanko jadłem sobie. Grałem tak do 14 solo kolejkę, bo wtedy miałem jeszcze dobre godziny wstawania. Tak od 9 do 14 solo kolejkę hotsową. Szedłem do baru mlecznego na obiad. Wracałem. Chłopaki z pracy wracali powoli. No i graliśmy scrimy. Wieczorem se grałem w Lolka, mimo że to nie była główna gra. No i tak powtórz. Ctrl-C, Ctrl-V i tak wszystkie dni wyglądały, aż się drużyna nie rozjebała. No prize poole były niskie. Akurat. Kasa z turniejów niska była. Od organizacji też kaska niska była. Grało się tak, bo wierzyło się, że to się rozrośnie, albo no ten klimat był fajny, ta rywalizacja była zarąbista. Pryzmat kaski. Teraz prize pool to z 500 euro, no pewnie podobnie. To jeszcze niżej, bo już jest niewspierana gra.
Kwarsonem pierwsze co to by zaczęli obozy koncentracyjne budować. A nasz Führer Witold prowadziłby nasze fanboy SS Division.
Jakie femboje bym prowadził? U mnie w Plutonie za... Nieważne. <laughs> Nie no. Do skwara bym miał kontrolę nad nimi, do skwary by tacy trafiali. Bo lepszy kontakt by z nimi utrzymywał pewnie. <laughs> No, ja sobie wyobrażam, że wchodzi do pokoju skwary, skwara szluk na barze, patrzy na tego, co wchodzi, sobie myśli, ja pierdolę, no. Ale dalej nie mogę, bo jest jakieś... Cześć, Krystek. Czy jest tu jakiś fanboy ze Szczecina, który chciałby być ostro zrejlowany? Co to znaczy zrejlowany? Chodzi o ruchanie. Możliwe.
Wiciu, a wolałbyś przewodzić Wiltonowi fanboyów, furrasów czy warszawiaków? Wszyscy tak samo.
Nie, pisz tak. Czy obstawiałem już Izrael, Iran? Nie obstawiam takich rzeczy. To nie jest śmieszne, tam ludzie giną. Dzieciak. Jesteś przygotowany na falę uchodźców z Izraela? Nie. Jak mam być przygotowany?
Prawda jest taka, że jakby pewien malarz dokończył to, co zaczął, to świat byłby na wschodzie piękniejszy.
Co ty gadasz, gościu? A nie byłoby cię na świecie. Możliwe nawet. Nie żyłbyś, ja też bym może nie żył. Się wszystko inaczej by potoczyło. Może to i lepiej? No zależy. No nie wydaje mi się. Byś nie grał w PoE? No, wyobraź sobie.
Przyszło mi to jako pierwszy argument do głowy, ale nie używałem, bo uważałem, że nie na miejscu. Ale jak wy użyliście, to nie moje teraz. Halo? Mój rowerek?
Pojęcie równości wielomianów wyjaśnimy sobie na prostym przykładzie.
O nie, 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 nic nie będziemy, żadnych przykładów.
Przyjmijmy, że mamy dany jakiś wielomian złożony, dany
Już kurwa zmęczony. Mam umysł, a jeszcze nie zaczął <laughs> tłumaczyć to. Już, już. Nie przygotowuję się do maturki, chyba że dla sportu kiedyś. Ale nie no. Jeszcze jakby nie trzeba było klasy kończyć ostatniej, tak że idziesz se z marszu na sportowo, piszesz i wracasz. Ale cały rok na zaoczne chodzić, to nie chce mi się. Chyba że nie trzeba kończyć trzeciej klasy, żeby napisać, jak na trzeciej zakończyłem, ale nie ukończyłem, ale zakończyłem na trzeciej. Może można we własnym zakresie i idziesz sobie po prostu na maturkę i siema. I matura dla sportu? No jedyny argument, żeby spróbować sobie zdać, ale może kiedy indziej. Na razie z Ligusia. I plany na właśnie albo level 10, albo na wyższego Immortala.
A może byś miał niemieckie reklamki i niemieckie przychody? To dajże minimum 10 euro, a nie biedne 10 złotych.
<laughs> Ciekaw jestem.
Wyobrażasz to sobie? Wtedy streamy mogłyby być raz na 2 tygodnie, a świat był piękniejszy bez Żydów.
Chyba mi skliknąłeś pod koniec. Przez ostatnie 2 dni oszukałeś 40 miliardów Polaków. Chcę powiedzieć, że nie ma tylu Polaków na świecie w ilości 40 miliardów, więc tylu nie mogłem oszukać. Więc po pierwsze to już farmazon jest. A po drugie, dokładnie jest dwóch, nie jest dwóch. Ilu jest Polaków? 37 milionów, ale nie 43 miliardy. Co? No dane najnowsze z 2025 roku. Liczba ludności Polski wynosiła 37 milionów 400 tysięcy. GUS podaje, że w porównaniu do poprzedniego roku liczba ta spadła o 160 tysięcy osób. I tu chyba te...
How much is it for your tacos?
9.50?
9.50 for these two?
Yes.
Could I get 38 more of them?
Sure, absolutely.
Is that okay?
Yeah, of course.
How long would it take you to make them?
20 to 30 minutes.
Awesome. How much is it?
That'll be $333, please.
333?
Yep.
Awesome.
Yeah, you doing a catering or going to a party?
Catering the homeless shelter.
Oh, that's so sweet. One moment, I'll be right back. We're gonna take care of it today.
All 40 of them.
All 40 of them.
Who said I could have it for free?
Our owner, Tom.
Do you care if I talk to him quick?
Yeah, absolutely.
Are you Tom? She mentioned that it's for free.
It's for free.
Are you sure?
Positive.
Thanks so much, man.
<laughs> Ja pierdolę. No.
<laughs> Nie no, kurwa. Jeszcze sloty tam były kręcone. A jak wystrychnął na dudka. <laughs> Czy widziałem kawał Amracha? Nie. No, może być.
A, witam, jestem psem spawaczem. A, o kurde, ty mówisz? No tak, to powinieneś iść do cyrku. A co, potrzebują spawacza? <laughs>
<laughs> Nie chodzi o spawacza, tylko że on gada, kurwa. <laughs> Nie no. Tak? No tak o to chodzi. Serio? Serio. <laughs> Jaka jest zła wiadomość? Ostatni raz żart tłumaczę i nigdy więcej już go nie wytłumaczę, więc słuchajcie. Przychodzi kobieta na skup złomu i mówi: mam złom i dobrą wiadomość. Tyle jest żart. Chodzi o to, że przychodzi na skup złomu, więc sprzedaje złom i ma dobrą wiadomość, ma zło.
Czy to były prócz mistrza Jara, czy tamtego?
Wiesz, że Mamon będzie ojcem? Czekałem na ciebie, aż zadasz to pytanie dziś, gdyż byłem na streamie u Mamona i zadano mu pytanie, czy będzie ojcem.
Nie pamiętam tego. Były tam obrazy wielkie plucza, kolorowe, nieskromnymi kobietami szkice nastrojowe były.
I Mamon powiedział, że nie będzie ojcem. I co? A mi farmazonisz od kilku miesięcy. I powiedział oficjalnie, że nie będzie.
Nie do każdej, miła nie do każdej.
I co teraz?
Czy dzieci by znowu taki, jaki zaśpiewała.
<laughs> No, to mógł być Grechuta naszych starych czasów. Jakby on tak śpiewał, jak tutaj.
Powstamiłczo.
On mógł być Grechutą.
Dusza śpiewa.
W sumie gdyby miał jego nuty, teksty, mógłby.
Świat rozbrzmiewa.
Ale wybrał karierę e-sportowca. Wybór jest jeden. <laughs> No, tak to wygląda. Dobra panowie, coś się kończy, coś zaczyna. Robię przerwę. Dziękuję pięknie za dzisiaj. Widzimy się pewnie dzisiaj. Jeszcze pewnie jeden dzień połu będzie. A później nie wiem co, zobaczy się. Wszystkiego dobrego, śpijcie dobrze, miłej gry i do zobaczenia. Ja uciekam. Papa, dobranoc.
Nie przez A, tylko przez U.
Choć nie ma dupy bardziej obsranej niż tamta miała, tamta co kiedyś.
Niż ryj Kubata, jesteś pedałem, więc ja ci kupię małego Fiata.
Ja pierdolę, co to jest? Kobieta!
Pyta się kumpel, czy moja pała już kiedyś ruchała. I czemu ze wszystkich gejów na świecie wybrałem pedała?
<laughs>
Kumpel, co w lustrze wciąż się przegląda, też tego nie wie.
Go nie wie! Czemu ze wszystkich?
Czemu ze wszystkich gejów na świecie wybrałem ciebie?
Cześć, Polonik.
Czemu ze wszystkich gejów na świecie wybrałem ciebie?